Siemaneczko, postanowiłem nagrać ten film ze względu na to, co się odpierdala na polskim YouTubie. Powiem kilka słów, co sądzę na temat Daniela Magicala. Jak dla mnie jest to osoba neutralna, która ma ciężką sytuację w życiu i w domu. Jak powiedział sam Daniel, YouTube jest dla wszystkich. On chce robić swoje i nie rozumie, dlaczego większość YouTuberów go szkaluje. Jak dla mnie Isamu i reszta YouTuberów przegina i używa argumentów typu: bo inni wolą oglądać patologię, dlaczego nie oglądacie mnie? Przecież ja niczym nie rzucam i nie robię z siebie idioty na live'ie. Powiem tak, a co was to kurwa obchodzi, co ktoś robi u siebie na kanale i w jaki sposób zarabia pieniądze? Isamu jest po prostu hipokrytą, bo sam nieraz wyzywał Amelka na live'ie, rozwalał pady, a teraz jedzie po osobie, która ma odmienny content od reszty. To tak samo jak z Rafatusem. BOXDEL mu pomógł i zrobił się wielki ból dupy, bo jak on może pomagać takiemu patusowi? A czemu nie? Skoro BOXDEL czuł, że tak właśnie powinien zrobić, to jest jego, powtarzam, tylko i wyłącznie jego sprawa i jego pieniądze, tak jak Daniela Magicala, co on robi na swoim, powtarzam, swoim kanale i w jaki sposób zarabia pieniądze. Poruszę jeszcze sprawę Meduzy i jego bólu dupska. Nie potrafił pohamować emocji i koniec końców zerwano z nim umowę. A Daniel? Daniel po prostu siedzi i przyjmuje ten cały hejt na klatę, bo tak właśnie powinno się robić, a nie zamawiać bilety i jechać do kogoś, by mu wpierdolić. Za to, że Daniel tylko powiedział, że zgapia po nim live'y. Drodzy youtuberzy, czy sądzicie, że to jest w porządku, takie wpierdalanie się komuś w życie i w kanał? Czy to jest mądre Isamu wyzywać kogoś od biedaka, mówiąc, moje koła do samochodu są droższe niż jego dom? Ciesz się, że ty masz pieniądze i masz za, za co żyć, bo niektórzy nie mieli takiego kurwa szczęścia. Ile bym dał, żebyś ty Isamu poklepał trochę biedy i zbierał pieniądze na jedzenie, a nie na auto czy inne twoje zachcianki. Zastanówcie się, jeśli osądzacie innych ludzi i najpierw spójrzcie się, co sami robicie, bo nikt nie jest święty i w wasze kontenty nikt się nie wpierdala. A więc odpierdolcie się od Magicala, bo nic złego wam nie robi. Sam przyznał, że jest malutki i nie chce z nikim wojny. On nikogo nie ocenia, więc i wy przestańcie, bo to wy robicie największą patologię na YouTube przez te wasze dramy. To by było na tyle w tym odcinku. Jeśli myślisz w taki sam sposób jak ja, zostaw łapę w górę. Siema.